Cześć, witam na kanale 4MAT TECH, a dzisiaj chciałem Wam przedstawić chińskiego do granic możliwości GTX 1050 Ti od Zeloxa. Zapraszam. Po tym, jak udało mi się dokonać diagnozy karty, zadzwoniłem do mojego znajomego i poprosiłem go o kontakt do osoby, od której kupił ten komputer. Znajomy oczywiście przekazał mi ten kontakt, zadzwoniłem do faceta. Okazało się, że on też nie jest pierwszym właścicielem tej karty, kupił ją z tym samym zestawem komputerowym od jeszcze innego faceta na OLX. Więc tutaj też poprosiłem o kontakt, jeżeli jest taka możliwość. Udało mi się uzyskać ten kontakt z tego tytułu, że ten komputer przechodził z rąk do rąk w przeciągu 2-3 miesięcy, jakoś tak. Facet, do którego się też dodzwoniłem, powiedział mi, że zakupił ten komputer jako gotowiec z Allegro i reklamował wcześniej już tą kartę w ich serwisie. Niestety sprzedawca zapewniał, że karta jest w 100% sprawna, nic z nią się nie dzieje. Na dzień dzisiejszy sklep, w którym kupił ten komputer, już nie funkcjonuje. A jeżeli chcecie wiedzieć, co jest dokładną przyczyną problemów i braku wydajności tej karty, zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Zelox GTX 1050 Ti. Czym ty właściwie jesteś? Bo na pewno nie pełnoprawną 1050 Ti. Swój research w poszukiwaniu informacji na temat tej karty rozpocząłem na popularnym portalu AliExpress. Niestety, po wpisaniu frazy Zelox nie pojawił się absolutnie żaden wynik. Pomyślałem, że wspomniany Zelox może być tylko naklejką. Warto poszukać kart, wpisując tylko GTX 1050 Ti. Wtedy wyników pojawiło się znacznie więcej i pomimo tego, że znalazło się kilku odjechanych producentów, których nazw nawet nie umiem wymówić, to po Zeloxie ani śladu. Pomocnym tropem w odszukaniu tego producenta okazała się informacja, że karta pochodzi z komputera gotowca sprzedawanego na naszym rodzimym portalu. W sumie z Polską łączy go tylko dopisek PL po kropce i główna siedziba w Poznaniu, bo kapitał jest zagraniczny, ale nie o tym jest temat tego odcinka. Wróćmy więc do naszego GTX-a. Po wpisaniu frazy Zelox na Allegro pojawiło się nam kilka wyników. Mamy tu RX-y różnej maści, RTX-y, dyski SSD, pamięci RAM do laptopów, a nawet kapustę czerwoną. Swoją drogą ciekawe, ile RTX-a jest w RTX-ie, RX-a w RX-ie, a kapusty w kapuście. Dobra, bez śmieszkowania. Stricte GTX 1050 Ti od Zeloxa tu nie znalazłem. Idąc dalej tym tropem, zacząłem przeglądać aukcje z gotowcami. Wiecie, że oni pakują tam procesory i5 pierwszej i drugiej generacji? I sprzedają jako gaming, a ludzie to kupują? Jeśli ktoś się orientuje, to mamy rok 2021, a Intel właśnie wprowadza 11. generację swoich procesorów. Ktoś tu chyba przespał ostatnią dekadę.
Ale wróćmy do Zeloxa. Jedne zestawy mają informacje, jakiego producenta karty się w nich znajdują, inne podają zdawkowe informacje o tym, że to GTX 1050 4 giga, a każdy procesor ma turbo. Podejrzewam, że w którymś z tych zestawów ukrywa się Zelox i czeka na niczego nieświadomego klienta. Dalej nie mamy jednak informacji, czym jest ta karta. Z wierzchu laminat wygląda jak zwykła 1050. Nie ma się do czego przyczepić. Układ wyjść wideo jest dokładnie taki sam jak w GTX 1050 Ti. Rozmieszczenie kości VRAM na płycie się zgadza. W czym jest w takim razie problem? Windows 10 wykrywa kartę jako 1050 Ti i nie zgłasza żadnych problemów z urządzeniem. Podobnie jest w Furmarku. Na pierwszy rzut oka karta przechodzi test bez żadnych problemów. Ale czy na pewno? Przyjrzyjmy się licznikowi FPS. Widzicie? Nędzne 17-18 klatek przy rozdzielczości Full HD. Dla porównania GTX 660 ma tych klatek około 40. Z pomocą przychodzi nam program HWiNFO, który na dzień dobry informuje nas, że mamy do czynienia z fake GTX-em. W czym jest problem? Już wyjaśniam. Otóż mamy tu do czynienia nie z układem Pascal, jak przystało na GTX z serii 10, a z układem Kepler, znanym z serii 6. GTX 1050 Ti powinien mieć chip o nazwie GP107-400, a w tym przypadku mamy wlutowany jakiś układ GK106 i podejrzewam, że jest to ten z GTX 645, a dokładniej GK106-200-A1. W takim razie czy mamy tu VRAM w takiej ilości, jaką deklaruje karta? Tu też zrobiłem małe śledztwo. Znalazłem PDF, który pomógł mi rozszyfrować informacje zawarte w kościach Samsunga i okazuje się, że jak najbardziej mamy tutaj do dyspozycji 4 GB VRAM. Wychodzi na to, że mamy do czynienia z hybrydą GTX 1050 Ti oraz GTX 645. Niestety ta hybryda to zwykłe, no, bez wulgaryzmów tylko. Wydajność w grach jest nieporozumieniem. 1050 Ti przy rozdzielczości, którą posiada mój ekran, powinna ciągnąć Wiedźmina 3 na najwyższych detalach. A tutaj mamy jakieś 17 klatek na ustawieniach wysokich z wyłączoną funkcją Nvidia praca włosów. <laughs> A na najniższych detalach jest niewiele lepiej. Oczywiście karta ma wgrany BIOS z GTX 1050 Ti, a ze względu na odpowiedni VRAM nie wysypuje artefaktów, jak to było w przypadku karty, którą testował Black. Chińczycy odrobili lekcję i trochę udoskonalili swoje podróbki. Niestety w tym kraju nadal nie ma czegoś takiego jak prawa konsumenta czy kary za podrabianie markowych produktów. Mi pozostaje tylko apelować o waszą ostrożność przy zakupach z Chin, a także gotowców z Allegro. Zastanawiam mnie, czy sprzedawcy mają świadomość, czym handlują i jak wielu konsumentów decyduje się na zwrot, gdy orientuje się, że zostali oszukani. Świadomie bądź nie.
Dziękuję za oglądanie tego materiału, trzymajcie się cieplutko, a jeśli macie jakieś pytania lub obawy przed zakupem podzespołów komputerowych, piszcie w komentarzach, postaram się trochę pomóc. Cześć!